Tutaj jestem nad takim jeziorem Betterwetter See I tutaj można zejść kawałek niżej, jest ławeczka.
w Duisburgu.
No i można sobie posiedzieć nad jeziorem. O, a tutaj znajduje się druga ławeczka. Kawałek dalej znajduje się trzecia ławeczka, ale jest hałas, bo jest obok droga. Dziwi mnie, że w ogóle w tej wodzie mogą pływać ryby, ale pewnie są, no bo na czwartej ławce siedzą wędkarze. Chyba że tylko taką ściemę odwalają. Zbliżam się do rzeki Ren i tutaj znajduje się taki kościółek. No i tam z tyłu za tą górką powinna znajdować się rzeka. No i dotarłem nad rzekę Ren. O, tutaj są jakieś ścieżki rowerowe, płynie jakiś statek. A tam w oddali widać miasto Przeszedłem kawałek dalej, statek dalej płynie.
Duisburg.
No i tutaj co 100 metrów rozmieszczone są ławeczki. No i tutaj uzupełnię informację, że z tyłu też znajduje się miasto, bo ogólnie to jest bardzo duże miasto.
Duisburg
No i powiem, że jest spory ruch na tej rzece, bo tu kawałek dalej odchodzi taka rzeka Rura i tam znajduje się port. Przeszedłem stamtąd wzdłuż rzeki Ren i tutaj znajduje się siłownia dla ubogich i taka promenada z ławeczkami. No i ta alejka jest dość długa i tam dalej znajduje się wiadukt i po lewej stronie port. I tutaj znajduje się port. Trzy wloty wychodzą od rzeki Rena, czwarty to już ta rzeka Rura. No i tu przy tym pierwszym wlocie znajduje się taka przystań. Tutaj przy wlocie do portu znajduje się taki cygański bazarek, tam znajdują się takie dwie wieże. Tutaj wyświetlają się cyferki, które nie wiem, co oznaczają. Z tyłu jakaś dzielnica przemysłowa i tutaj wlot do portu, tam z tyłu gdzieś jest port. W drodze do portu wiszą takie herby, to jakiś pomost w kształcie kotwicy. Tutaj można sobie zejść po schodach i wejść do wody. No i dobra, idę w kierunku portu, tak to wygląda. No i dotarłem do obrzeży tego portu, które znajdują się tutaj. Dotarłem do takiego jakiegoś starorzecza portowego wyłączonego z użytku. No i tak wygląda centrum, o tu jakaś stara kamienica. Tu następny taki kościółek, o i takie śmieszne uliczki. O i tutaj mijam następny kościółek. O, dzisiaj znowu przyszedłem nad rzekę i płynie taka wielka barka i z tyłu jakiś statek. Oddalam się od centrum Duisburga, idę wzdłuż rzeki Ren w stronę zadupiów Duisburga. Miałem wiadukt kolejowy, autostradę, zadupia Duisburga, no to tak naprawdę teren przemysłowy. No ale jest obok rzeka, ale widać, że niebo jest zanieczyszczone zdecydowanie. No i tutaj latają takimi samolotami, koleś się wyjebał tym samolotem i teraz pewnie pójdą go obczaić i naprawić. No i tam teraz patrzą na ten samolot i tutaj jeszcze jakieś inne stoją, a tam jakiś koleś przygotuje się do lotu helikopterem. No i właśnie odpalił maszynę i leci. Dotarłem do takiego zabytkowego budynku Ehemalige Pump Station Mauseturm, dawna przepompownia Mysia Wieża. I tutaj wzdłuż rzeki Ren na terenie zalewowym tworzy się takie stawy. Z górki obok rzeki widać nadmiar zakładów przemysłowych. Po drugiej stronie górki tak samo, zakłady przemysłowe i dwa kominy wyglądające niegdyś jak krakowski szkieletor. I idę sobie taką alejką. O i po drodze napotykam takie kury.
No i po drodze mijam takie ogródki działkowe, jakieś drzewa z bluszczem, no i taka alejka. No to ja jadę takim wiaduktem, jakaś rzeka.
Znajduję się teraz w miejscowości Wels.
Mają tutaj sporo elektrycznych aut, a tam stoi taki blok z dachem takim i katedra. A tu stoi taki Land Rover w niezłym stanie. I tak wygląda barokowy kościół w Wels. Tak wygląda ten kościół w środku. A tu jest taka szopka. A tak wygląda z drugiej strony. A tu są ławeczki. Ferrari 348 za 89 tysięcy euro. Wracam z Wels przez wioskę Oberhart i tu taka rzeczka płynie. W oddali widać Alpy. I ta rzeka wpada do takiego wędkarskiego stawu Teich. Bardzo ładny stawik, o. Tam z tyłu jest jakaś ławeczka, łódeczka, jakaś chatka. I tutaj dalej płynie rzeka, o, taki mostek. Biegną do mnie strusie normalnie. O. Nie zjedz mi telefonu. <laughs> Wow. <laughs> A tak wygląda młody struś. Ciekawe, czy zjedzą bułkę. Wow. I tutaj są jeszcze takie kozy. I po drodze jeszcze napotkałem bażanta. Idzie sobie normalnie ulicą. Tak wygląda autostrada 8 w stronę Monachium wzdłuż Alp. No, po drodze mija takie jezioro. No tu już jadę przez Austrię. No, jadę obok takiej rzeki i jadę w kierunku Brennero. O, tu jadę teraz takim wiaduktem. O, tak, teraz jadę takim wiaduktem.
Przełęcz w Brennero.
No i jadę przez Włochy, coraz wyższe góry. W dole nie ma śniegu, a im wyżej jest coraz więcej śniegu. A teraz jadę takim wiaduktem. Do boku taki widok. No i tu już wjechałem do doliny i w ogóle śniegu nie ma. Tu na autostradą wyciąg. No i tam na lewo miejscowość. O, a tam na górce taki zameczek.
Obok płynie rzeka Tiniwach.
O, tu są fajne widoki, jakieś jezioro. Mijam taką miejscowość Bressanie i tam na górze widać stoki narciarskie. O, jest 12 stopni, było 0. O, i tutaj jakaś miejscowość na prawo, Verdignes i na zboczach winogrona. Tam na górze taki zameczek.
A tutaj taki mostek. Taka dolina. Cały czas jadę wiaduktem. Na prawo mijam miejscowość Bolzano. Cały czas jadę przez Bolzano i się zaczęła taka przestrzeń. Ta góra jest fajna. No i tutaj taka wielka plantacja winogron. Plantacja na lewo, na prawo. Tu taka fajna góra. Mijam takie wiadukty. Po lewej stronie też fajna góra. Na lewo miejscowość Salomo, obok takiej góry. No i takie góry dookoła. No i gdzieś tam z lewej strony jest Trydent, a na wprost taka góra ze stokami narciarskimi. I tak wygląda miejscowość Trydent.
Sulle frequenze di Rai Radio 1.
Mijam miejscowość Montegello, a na wprost jakaś góra ze stokami narciarskimi. O, tu taka tama. Na wprost taka góra fajnie pofałdowana. A tam po prawej stronie widać taką jaskinię. O, tu taki zabytek, jakieś winogrona pod skałą. O, jedzie pociąg. I w oddali widać Alpy. Nad drogą taki autogrill. Zachód słońca we Włoszech. O, mijam miasto Brescia. No i będę jechał sobie przedmieściami Mediolanu. No i tam takie fajne biurowce, a i takie wiadukty. Co chwilę. O i tutaj na lewo też są fajne budynki. Podjechałem sobie na pauzę weekendową i mam pod nosem stolik. Poszedłem gdzieś na wioskę i mijam taki kanał. Z tego co zauważyłem, tutaj sobie Włosi chodzą po tych ścieżkach, biegają, jeżdżą na rowerach. I tak to wygląda, no. Wszędzie jest ścieżka tam, tam, o, idzie tam. Jestem w miejscowości Ossona i mijam taki cmentarz. Trochę historii miejscowości Ossona na muru. Tutaj znajduje się droga do Rzymu i taki kościół. No i tak wygląda w środku. I tak wygląda to miasto. To wygląda jak rynek Assona. Nie ma tutaj za dużo chodników, ale mam za to ścieżkę dla pieszych, która znajduje się tutaj. Tak wyglądają domki. Idę sobie teraz takim osiedlem. No tutaj jest taka dzielnica dojebanych chat. Tutaj też takie ładne drzewo. Tam też są ładne drzewa. Znalazłem też takie krzesło. Jestem dzisiaj w miejscowości Arluno. I tutaj na środku jest fontanna, ale nie ma wody. A tutaj można historię miasta Arluno.
Przeczytać.
A tutaj jakiś kościół. Tak wygląda wnętrze tego kościoła. A tu taki pomnik. Niedaleko rynku takie fajne drzewa rosną. No i tutaj taka dzielnica z domkami. Zbliżam się do Como. A taki widok z góry na jezioro.
Como.
Dobra, jadę przez Szwajcarię. A tam w dole jezioro.
Lugano, czyli Lago di Lugano.
Tak wygląda to jezioro. Teraz mam jezioro po lewej i po prawej. Z prawej strony tak wygląda. Taka gondol. Jadę w dół doliną. A tutaj taka rzeka.
Vadeggio.
Jadę sobie autostradą 13 przez Szwajcarię. No i po mojej lewej takie góry. No i mijam góry tutaj, tam. O, tu na górce taki kościół. No i po mojej prawej stronie taki zameczek. No i tam z tyłu widać takie wiadukty. I zbliżam się do tych wiaduktów. O, byłem tam na dole i jadę już tym wiaduktem. Jadę takim długim tunelem Bernarda. Tu już wyjechałem z tunelu Świętego Bernarda. Tutaj widać, że jestem już blisko linii śniegu. A tu mijam jezioro.
Rein Pasterjufner See.
Mijam taki kościół. Tu takie zbocze, a tam takie wieżowce. A tam widać jakieś miejscowości na zboczu góry. Tutaj widać pierwszy dymiący komin w Szwajcarii. Tam z tyłu czarne owce. Tutaj też taka ładna dolina, płynie sobie rzeczka. A tu mnie pociąg mija. O, i tam po lewej stronie mijam taki kamieniołom. No i niedaleko Strasburga taki zalew.
Pont de Plobziań na rzece Ren.
O, a to we Francji taka droga. Takie ładne przejście dla zwierząt. Tam na prawo też fajny widok. O. Zbliżam się do Autohofa przed Mannheim.
Taki obiad mam na Autohofie, mogłem sobie sałatę kilka rodzajów powybierać.
O, i taki widok o poranku.
Jadę do Portugalii, 2065 km.
Mijam rzekę Ren.
Jadę takim mostem.
Stanąłem sobie na takiej awi we Francji. Rzeka w mieście Bayona.
Niw.
I zbliżam się powoli do Hiszpanii. Tutaj okolice San Sebastian. Jadę taką drogą przez taki wąwóz. Jadę obok oceanu. No i tutaj też taki fajny wąwóz. Jadę w stronę Burgos. No i taka droga. Jadę sobie przez jakieś miasto. No i tutaj będę zjeżdżał na Burgos. No i tutaj też w dole jakieś miasto. Przede mną też taki duży wiadukt. A tu taki wiadukt nad rzeką Deba. No, jadę wiaduktem, tutaj obok wiadukt, tam jakieś miasto.
Wjazdy do tuneli.
Na prawo widać miasto Burgos, do którego się zaraz wybiorę. Dotarłem do miasta Burgos i miałem takie boisko. I tutaj na każdej bramie jest graffiti. Siłownia dla ubogich, a tam daleko w tyle zjeżdżalnie. O, tam takie bloki, graffiti i tu też graffiti. A tu taki stary kościółek, a tu taki mały rynek albo coś takiego. A tu się znajdują takie fajne alejki. I tu jest jakiś instytut. I tak wygląda. Tu taka elegancka ścieżka rowerowa. Jestem nad rzeką.
Arlanzon.
O, tam jakiś koleś kręci blanta. To jest taka fajna alejka. Tu jest jakoś dziwnie, bo tam drzewa mają liście, a tu w ogóle nie ma liści i drzewa na górze są połączone. No i tak wygląda centrum. Tu jest taki most, a tam jest taka brama. A tu taka ścieżka z krzakami przystrzyżonymi przez nożycorękiego. I tak wygląda katedra de Santa Maria z Burgos. I poszedłem sobie kawałek dalej i stoję teraz przed katedrą z przodu. Jestem teraz w środku katedry.
A tu jest jakaś msza. A tutaj ulica Sienkiewicza w Burgos. Jestem teraz na tej miejscówce, co koleżka skręcał. O tu koleś karmi gołębie, kaczki. Teraz zjadę sobie jedną z tych zjeżdżalni. Dobra, zjeżdżam tą zjeżdżalnią. O! Mógłbym krzyknąć, ale kurde, zwolniłem.
Jestem hardcorem.
A teraz jadę tam w dół do skateparku. A teraz mnie czeka ekstremalny przejazd na takiej linie. O! Jadę z powrotem. Zjeżdżam w dół w stronę Portugalii i na dole taka mgła jest. No i tak wygląda ta mgła, trochę inaczej niż w Polsce. Tutaj po mojej lewej stronie miejscowość Guarda. Widać, jakiego koloru są te mgły, takie szare. O, i teraz wjeżdżam do tej mgły właśnie. O, i taki widok. Takie lasy, o. O, tutaj jest fajny widok. Tutaj las jest taki. O, i tu mijam takie fajne miasteczka.
Za 1 kilometr jedź na rondo i skręć w drugą.
No i jadę przez te wioski. No jestem w Romariz. O, tu ma ktoś dom z Jezusem. W ogóle Portugalczycy to bardzo chrześcijański naród. No i taki mam widok z górki i będę sobie zwiedzał tak na pałę, bo nie chcę mi się zaglądać do Google Maps. Idę teraz taką dżunglą do góry. No i za plecami mam taki widok. Idę powoli na górę, na razie jestem tutaj, o. Z drugiej strony góry widok jest taki, a tam w oddali widać Ocean Atlantycki. Mój cień 25 kwietnia, pół godziny przed południem słonecznym w Portugalii obok Porto. A tu taka ładna droga pod górkę na następną górkę. Jeszcze raz rzut okiem na widok z góry. No i teraz taką drogą z górki sobie idę, o. Tutaj Matka Boska i następny obiekt świadczący o chrześcijańskości Portugalczyków, krzyż. No i tutaj krzyż, a tam kościół. No i ławeczki pod kościołem. Domki na zboczu pod górką. O, i takie uliczki tu są. I taka wiejska droga. I takie ogródki tu mają, o.
Centrum.
Romariz, ale nie jestem pewien.
No kurwa, zobacz sobie na mapie.
W dupie będę oglądał.
No, idź się mi nie spytaj, nie?
Tutaj trochę technologii portugalskiego budownictwa, jak się robi wąwozy. No i tak, podsumowując, byłem na tamtej górce, jestem tutaj, a idę tam. No idę stamtąd, tam dalej autostrada, powiem takie ekspresówka, albo droga szybkiego ruchu, coś takiego, i tam idę. No i dobra, jestem na szczycie tej góry. No i taki widok mam z góry. O.
Jeszcze obok mam takie górki, dlatego idę tam. I tak to wygląda. Idę stamtąd, idę tam.
Wszedłem na ostatnią górę i co się okazało? Że tu takie coś stoi. W drodze powrotnej zahaczyłem o taki wodospad. Jadę do Porto na myjnie. Jadę takim wielkim wiaduktem między wioskami. Takie gmachy. Tak wygląda rzeka.
Douro.
Z drugiej strony ocean. Mijam takie budynki. Tutaj takie drzewa blisko drogi. Jedzie się pod liściami. No i bardzo wielkie to miasto. Myślałem, że wyjechałem z centrum, ale się dalej ciągnie i ciągnie. Tutaj port w Porto.
Douro.
I z mojej lewej strony mijam taki stadion. Mijam takie miasto Figueira da Foz. Rzeka.
Rio Mondego.
Taki inny most. Jadę teraz obok takiego jeziora. Idę do miejscowości Leirosa. No i takie eleganckie domy mijam. O i tutaj mają takie uliczki. I tutaj taki fajny kot jest. O. Tam w oddali widać Figueira da Foz. O, tutaj jest taki krasnal. No i tak to wygląda. No, jaka elegancka plaża. Fale. No i powoli wychodzi słońce. Taki widok. A tu taki obrazek przedstawiający życie ludzi nad morzem. O, tu takie ruiny, a tu taka łódka. Tak wygląda to miasto, o. A tu taki piesek. O, tu Matka Boska, tam jakieś muzeum, o i takie malowidło. No i jadę teraz do Hamburga, 2,5 tysiąca kilometrów. O, a tu taka rzeka.
Rio Mondego. Tak wygląda połączenie Rio Mondego z Rio Cris i Dao River. I ma ona kształt takiego korzenia.
14:14, 30 stopni. Na stacji Shella w Hiszpanii 33 stopnie, a tu jest czas zimowy, czy jest u nich 17:22. Zaparkowałem sobie obok stacji benzynowej i idę nad Menda Taginę. O, a tutaj siedzi taki baran, a tutaj idzie stado owiec. No, jestem już na właściwej drodze na tą miejscówkę, ale nie mógłbym przyjechać cysterną, bo jest zakaz. No już w oddali widać ocean. No i tutaj schodzi się taką ścieżką w dół. No i idę przez taką dżunglę. O, tam w dole przepaść. No i idę na razie jeszcze w dół. No i Zatoka Biskajska zasłonięta chmurami. I tutaj informacje na temat geologii nadwybrzeżnej skarpy. O, a tutaj są szlaki i można na przykład dojść do miejscowości Deba, a ja innym razem tam pójdę, bo teraz idę tam na górę. No nie wiem, czy coś zobaczę, ale mam 300 metrów, więc idę. No jestem już na miejscu, ale chmura zasłania całkowicie wodę, więc innym razem tu może przejdę. Słychać szum oceanu, ale wody w ogóle nie widać. Tam powoli wschodzi mgła i W oddali widać taką górkę w kształcie piramidy, na którą w przyszłości wejdę. No i wracam stamtąd, mijam taką wioskę. Ta góra w kształcie piramidy jest większa niż przypuszczałem. Znajduję się na takim wielkim parkingu. No jest tutaj stacja benzynowa, taki stawik, stacja do ładowania samochodów elektrycznych, restauracje. Idę pozwiedzać okolice. Dam kaczkom trochę jeść. Tu taki cmentarz w miejscowości Assevillers. No i w centrum tej miejscowości znajduje się taki kościółek. Tutaj na przystanku, jak się komuś nudzi, można sobie poczytać książki. No i tak wygląda ta wioska. O, tutaj jest Matka Boska za kratami, pewnie po to, żeby nikt nie zabrał. A tutaj ktoś prowadzi jakąś działalność artystyczną. A jutro się przyjadę pociągiem TGV. No i wyszedłem z dworca, idę tam do centrum. No i dobra, doszedłem do starego miasta, tu jest jakiś stary dworzec. Tam jest kościół Église Saint-Marcy. No i tak wygląda centrum. I tak wygląda wnętrze tego kościoła. Tak wygląda od przodu ten kościół. Tutaj jest opera, a tutaj jest jakiś obiekt kultury. No i tutaj są takie kamieniczki. Jestem teraz na Grand Placu. O, i takie kamieniczki wszędzie. No i wszędzie są takie uliczki. Wszedłem tu przez bramę i tam z tyłu zobaczyłem katedrę Notre Dame de la Trail. No i tak wygląda katedra Notre Dame de la Trail. W środku ta katedra tak wyglądała. No i tak wygląda od tyłu, o, tu są jakieś kamieniczki. No i jestem tutaj na takim placu. Tu jest jakieś muzeum, a tu trybunał. Tak wygląda to muzeum Hospice Comtis. No i tutaj wokół takiego pomnika są bazary. A tu taki plac des Archives. A tu taka uliczka Rue Faro de Winter. I tak wygląda Banque de France. A tu jest taki kanał de la Moyenne Duel. Tam dalej jest Cytadela, tu Wesołe Miasteczko. O, tu jest taki pomnik, o, takie alejki, park. No ja znajduję się tutaj. No i tutaj jest zoo. O, tam są małpy. I tutaj jest taki mostek, o, pływają sobie łódki. A tutaj taka plantacja. A tu taki college Saint Paula. O, tu taki ładny kościół. Tak się nazywa. Tam jest prefektura, tu sobie ludzie robią jakąś próbę. Place de la République, tam jakieś muzeum, o, tam pomnik. No i to jest pomnik jakiegoś francuskiego generała Faidherbe. No i tak wygląda to muzeum, Palais des Arts de Lille. No i dobra, wszedłem do tego muzeum. No tu takie stojące typy, tutaj Napoleon, no tu coś komuś nie wyszło. Tak, jakieś talerze z porcelany.
O, tu ładne figurki. Tu też taka ładna taca. O, świński ryj, czy tam dziki. Dzika. O, tutaj są ładne obrazki. O, tu wszedłem do środka, taka wizualizacja. No i tutaj jest taka makieta muzeum. O, i tu jest ładny obraz, Jezus zdjęty z krzyża. O, tu taki wielki obraz. O, ten obraz też jest ładny. O, tu jest ładny obraz. O, tutaj też jest ładny obraz. Tutaj tu taka kobitka ogolona, tu się relaksują. O, tutaj coś śpią. O, tu takie coś z porcelany. O, tu też ładny obraz. Tu też taki ładny obraz. Taki szkieletor. O, wsiadłem do takiej fajnej windy. O, tu taka rzeźba, którą ciężko ogarnąć. O, tutaj są ładne rzeźby. O, to jest ładne. Tu też. Taka duża rzeźba. No a tutaj są takie ogromne makiety. Tutaj taki ładny budynek mieszkalny. O, i tak wygląda okolica dookoła. Beffroi de Hotel de Ville de Lille, a tutaj Porte de Paris. O, de Ville de Lille z przodu, a tu takie osiedle, o. A tutaj Porte de Paris od przodu. O, tu taka biblioteka uniwersytecka, a tutaj jest uczelnia. A tutaj taki oddział medycyny i bazarek. I Louis Pasteur, a z tyłu St. Michael Lille. Wiem trochę o tej starówki, tu jest taki park. No i sobie tu ludzie przychodzą, robią pikniki. No i po środku jest taki ogród, są jakieś palmy, o.
Wracam na parking.
O, a tu takie restauracje nad autostradą. Jak się kopci, kurde. No jestem teraz na ostatniej ciekawej miejscówce podczas tej zmiany. Bassin des Mouettes, to jest takie jezioro niedaleko granicy z Niemcami we Francji. No i woda ma bardzo ładny kolor, o tu są zjeżdżalnie, a tam z tyłu domki takie. Idę na taki cypelek, a po drodze taka miejscówka, o, po schodach można sobie zejść. O. No jestem na tym cypelku, gdzie widać drugą stronę jeziora i tutaj widać też, jaka czysta jest woda. No i gdzieś od tego miejsca ten cypel przybiera kształt i o, tam się idzie, tam i tak naokoło i tu jest jezioro i tam.
Gruszki.
O, tutaj widać jeszcze, że koparka jest czynna. Czyli to jest taki zalew w Sukowie, gdzie można się po prostu kąpać. Nagrywam już ostatnie ujęcie do tego filmu. No i nie wiem, jak podsumować. No było fajnie.